dwudziestego drugiego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku w Sali Wielkiej Zamku Królewskiego w Warszawie odbył się koncert przyjaźni polsko-koreańskiej. Wydarzenie zostało wspólnie zorganizowane wraz z Towarzystwem Miłośników Muzyki Moniuszki w celu uczczenia setnej rocznicy koreańskiego ruchu niepodległościowego pierwszego marca i utworzenia rządu tymczasowego oraz trzydziestolecia zawarcia stosunków dyplomatycznych pomiędzy Polską i Koreą. Warto wspomnieć, że dwa tysiące dziewiętnasty jest rokiem upamiętniającym dwustulecie urodzin Stanisława Moniuszki. Z tej okazji artyści wykonali utwory z repertuaru kompozytora. Przed rozpoczęciem koncertu pani ambasador Korei Południowej Sun Mira oraz wiceprzewodniczący towarzystwa pan profesor doktor habilitowany Ryszard Cieśla wygłosili swoje uroczyste przemówienia skierowane do artystów i publiczności. W koncercie wzięli udział zarówno profesorzy Uniwersytetu Muzycznego Fryderyka Chopina, jak i młodzi artyści z tej uczelni. Goście uczestniczący w koncercie byli zachwyceni występem polskich artystów śpiewających w języku koreańskim, jak i artystów z Korei wykonujących utwory w języku polskim. Największe wrażenie na uczestnikach koncertu wywarło wspólne wykonanie przez wszystkich artystów słynnej koreańskiej pieśni ludowej Arirang.
Well, the performance today was amazing. It was a great experience to be here and listen to both Korean and Polish performance here on stage in Zamek Królewski in Warsaw.
Profesor U M F C, doktor habilitowana Ewa Iżykowska-Lipińska w tradycyjnym koreańskim stroju hanbo wykonała utwór Kuryun Kumgasan, a profesor U M F C, doktor habilitowany Robert Cieśla zaśpiewał Cheongsane Salira. Pieśń pod tytułem Sana zaprezentowana została przez Karola Skwarę. Publiczność z dużym zainteresowaniem i entuzjazmem wysłuchała repertuaru koncertu przyjaźni polsko-koreańskiej. Jednym z honorowych gości koncertu była praprawnuczka polskiego kompozytora Stanisława Moniuszki, pani Elżbieta Moniuszko, która wyraziła ogromne zadowolenie z koncertu. Jestem bardzo szczęśliwa, że muzyka mojego pradziadka jest wykonywana podczas tak ważnych i symbolicznych okazji. Koncert przyjaźni polsko-koreańskiej dzięki swojemu repertuarowi okazał się dużym sukcesem i przyczynił się do poprawy stanu wiedzy na temat historii i kultury obydwu państw.